Czytaliśmy początek prologu reguły świętego Benedykta, w której święty Benedykt prowadzi taki dialog z Bogiem, przy czym ten dialog jest oparty o czytane teksty Pisma Świętego, co jednocześnie wskazuje na to, że tym miejscem, tą przestrzenią, w której my Boga spotykamy, to jest ćwiczenie Lectio Divina i modlitwa liturgiczna, ale w sensie liturgii godzin. My zwykle liturgię kojarzymy z Eucharystią. Eucharystia jest centrum liturgii niewątpliwie i zawiera w sobie wszystko, bo tam też jest i psalm recytowany, śpiewany i czytanie jest i, i sama właśnie Eucharystia. W Eucharystii jest wszystko. Natomiast tu chodzi o praktykę codziennej modlitwy liturgicznej, właśnie liturgię godzin, która zasadniczo opiera się na recytacji psalmów, recytacji czy śpiewie psalmów. Te psalmy są szkołą modlitwy, szkołą modlitwy, prawdziwą szkołą modlitwy. Poprzez te teksty Pisma Świętego w sposób szczególny Bóg do nas przemawia. Tekst Pisma Świętego, Słowo Boże, jest tym zasadniczym językiem, przez który my jesteśmy w stanie rozumieć Boga. Mówiłem, że Pismo Święte ma tą szczególną cechę, że w jakiś sposób wydobywa to, tą głębię słowa, które w każdym z nas jakoś jest. Jeszcze o tym będziemy mówić. Ja nie będę czytał całego prologu, ale przeczytam od pewnego momentu do końca. Gdyśmy więc, bracia, zapytali Pana, kto może zamieszkać w jego przybytku, usłyszeliśmy w odpowiedzi, co należy czynić, by w nim zamieszkać. Pytamy, kto może zamieszkać w Królestwie Bożym, to może tam dojść. I co Bóg odpowiada? Nie Żyd, katolik i tak dalej, tylko mówi, co masz robić, jak masz żyć, żebyś tam doszedł. Odpowiedź jest przez wskazanie sposobu życia, a nie przez wskazanie denominacji religijnej czy jakiegoś tam innego określenia rasowej czy intelektualnej i tak dalej. To, co człowiek jakby deklaruje, tylko wskazuje na praktykę życia. Co należy czynić, by w nim zamieszkać. Obyśmy wypełnili obowiązki tego, który tam ma mieszkać. Zwracam uwagę na to, że duchowość, życie duchowe jest na wskroś czymś praktycznym. Zresztą to też jest w rzemiośle tak. Praktyka czyni mistrzem. Prak- nie teoria, nie mniemanie o sobie i tak dalej, tylko praktyka czyni mistrzem. I tutaj to samo. Praktyka o tym rozstrzyga. Powinniśmy więc przygotować nasze serca i ciała do walki pod świętym posłuszeństwem przykazaniom Bożym. Bo znowu zwracam uwagę na to, to do nas przemawia. Jaki jest zasadniczy sens jego mowy? Jeżeli weźmiemy przykazania Boże w takim rozumieniu, jak to mieli faryzeusze, literalne trzymanie się przepisów, do dzisiaj ortodoksyjni Żydzi tak uważają, no to jest to droga donikąd. Oni przestrzegają przepisów, tylko według swojej interpretacji, zapominając o tym, co najważniejsze. Pan Jezus mówi, miłosierdzia pragnę, nie krwawej ofiary. Trzeba pamiętać, że przykazania Boże wynikają z czegoś. Z czego wynikają? Wynikają z tego, że Bóg jest źródłem życia, pragnie życia dla wszystkich. Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale aby się nawrócił i żył. To jeszcze u proroka Ezechiela jest to zdanie.
On nie chce śmierci. On chce, żeby żył. Pamiętamy tą przypowieść o miłosiernym ojcu, co się często nazywa synu marnotrawnym, a tam jest ten drugi syn, jeszcze się zapomina o tym. Czyli to jest przypowieść o miłosiernym ojcu. I teraz ten ojciec mówi do tego starszego brata, który ma pretensje, że on zrobił ucztę dla tego marnotrawnego syna, który wrócił, nie, i roztrwonił jego majątek. A on mówi, on był umarły, a oto ożył. Zagubił się, a oto się odnalazł. I to jest radość ojca, że żyje. Dlatego też pytanie pierwsze, czy chcesz żyć? To jest pytanie wyjściowe. Nie, czy chcesz być doskonały, osiągnąć jakieś sukcesy, dojść do szczebli doskonałości czy wspaniałości, uzyskać poklask, uznanie. Nie o to chodzi. Czy chcesz żyć? To jest pytanie wyjściowe. A dlatego, że Bóg jest tym, który chce obdarzyć życie. Mało tego, wolą Bożą jest zbawić wszystkich, nie wybranych, tych lepszejszych, a tych gorszych to do śmierci. To nie jest wolą Bożą. Teraz, jeżeli mówimy o wypełnianiu przykazań Bożych, musimy pamiętać o tej fundamentalnej woli Bożej. Dlatego też Jan pisze, jeżeli ktoś mówi miłuje Boga, a brata by swego nienawidził, to ten brat też jest stworzeniem Bożym, jest dzieckiem Bożym. Jak możesz kochać Boga, Ojca, nienawidząc Jego Syna? Nienawiść trafia w, w Ojca. No tak chciał, nie chciał, nie? Więc jeżeli się nie pamięta o tej fundamentalnej woli Bożej, to potem jest nieporozumienie z tymi przykazaniami. Do walki pod świętym posłuszeństwem przykazaniom Bożym. A gdy coś zbyt trudne będzie dla naszej natury, prośmy wówczas Pana, by kazał łasce swej przyjść nam z pomocą. Jeśli pragniemy uniknąć kar piekła i osiągnąć życie wieczne, znowu jest powrót do tego zasadniczego naszego, no, czy chcesz żyć? Czy chcesz żyć? Nie czy chcesz uzyskać uznanie i tak dalej, tylko czy chcesz żyć, osiągnąć życie wieczne? To póki jest jeszcze czas, póki w tym ciele będąc możemy wszystko to wypełnić w świetle ziemskiego życia, śpieszmy się i to tylko czyńmy, co nam przyniesie korzyść na wieczność. Róbmy tylko to, co rzeczywiście prowadzi do Królestwa Bożego. Cała reszta to są gadżety, dodatki, które mogą być, mogą nie być. Oczywiście człowiek powinien też odpocząć, rozerwać się i tak dalej. To wszystko jest prawda, nie? Tylko trzeba pamiętać, że to są gadżety. Jeżeli ktoś uważa, że życie, prawdziwe życie polega na dobrej zabawie, no, czyli na tych gadżetach, no to się pomylił, bo ta zabawa się w pewnym momencie skończy. No skończy się zabawa przede wszystkim na przykład chorobą, a potem śmiercią ostatecznie. No i dosyć tej zabawy, koniec zabawy, koniec filma. Róbmy tylko to, co naprawdę prowadzi do tego życia wiecznego. Mamy zatem założyć szkołę służby pańskiej. Szkoła służby pańskiej. Tutaj nie chodzi o szkołę w naszym rozumieniu, gdzie są prowadzone wykłady, lekcje i potem wszyscy zwijają swoje manele i każdy idzie do domu. I nauczyciel do swojego domu, uczniowie do swojego domu. Nie. Mamy założyć szkołę służby pańskiej. Szkoła służby pańskiej to jest tak jak szkoła platońska na przykład, czy, czy Arystotelesa. To uczniowie do akademii przychodzili i oni tam mieszkali ze swoim mistrzem. Uczniowie Pana Jezusa z nim chodzili. Razem się troszczyli o to, gdzie mają spać, co mają jeść i tak dalej. Oni są razem, to jest wspólnota życia. I ta szkoła to jest raczej bardziej warsztat, w którym my się doświadczamy w tych wszystkich rzeczach. To jest bardzo ładnie tutaj napisane w czwartym rozdziale reguły. To jest o narzędziach dobrych uczynków. Naszą zaś pracownią, w której mamy się posługiwać pilnie tymi wszystkimi narzędziami dobrych uczynków, jest stałe życie we wspólnocie w ramach klauzury klasztoru. To jest ta szkoła. To jest to miejsce, gdzie się... Takim miejscem, proszę Państwa, jest małżeństwo i życie rodzinne. To jest szkoła służby pańskiej. Sakrament. Co to jest sakrament? Sakrament to znak, który realizuje to, co oznacza. A co oznacza? Oznacza miłość Chrystusa i Kościoła. Czyli wejście w tą miłość Chrystusową. Czyli w gruncie rzeczy wejście do Królestwa Bożego. I małżeństwo jest tym sakramentem, znakiem, który realizuje to, co oznacza. Przez miłość małżeńską małżonkowie wchodzą w tą miłość Chrystusową. Uczą się, przygotowują się do Królestwa Bożego. Taki jest sens małżeństwa. Czyli dokładnie to jest szkoła służby pańskiej. Dokładnie, to jest według tego. Tylko to trzeba tak potraktować. Najczęściej niestety tak się tego nie traktuje, tylko zupełnie inaczej. W ogóle o tym nie pamięta, czy nie wie po prostu. Mamy zatem założyć szkołę służby pańskiej. Jedną szkołą jest właśnie małżeństwo, inną szkołą jest właśnie życie zakonne. Ktoś, kto żyje też samotnie w świecie, też musi tą szkołę przerabiać. Chciał, nie chciać. Zawsze ta szkoła polega na jakiejś służbie. Zawsze. Na jakiejś służbie, na jakiejś relacji z innymi i, i posłudze i umiejętności też przyjmowania posługi innych. No to nie jest tak, że tylko ktoś jest i służy tylko, ale też jest kimś, kto potrzebuje i też sam musi być, umieć odebrać, przyjąć posługę innych. Ufamy przy tym, że zakładając ją nie ustanowimy nic surowego ani nazbyt trudnego. Jeśli jednak niekiedy dla naprawienia błędów i zachowania miłości, tam gdzie sprawiedliwość i rozsądek tego wymagają, okażemy się nieco bardziej surowi, nie uciekaj od razu przejęty strachem z drogi zbawienia, bo wejść na nią można tylko ciasną bramą. Jak zrobimy taką refleksję nad, nad, nad działaniem sumienia, porównamy działanie sumienia i pokusę, to czym one się zasadniczo różnią? Otóż pokusa do czegoś zachęca człowieka do zdobycia czegoś dobra. Na przykład jeżeli chodzi o kradzież. Człowiek by coś chciał mieć, no najprostsza sprawa wziąć, jest, biorę. Ta pokusa zwykle daje nam perspektywę łatwego, szybkiego zdobycia jakiejś przyjemności czy jakiegoś dobra, którego pożądamy. Bagatelizuje wszystkie trudności, nie? I daje tylko piękny taki efekt zadowolenia, że mamy. Oto mamy, cośmy chcieli mieć. Działanie sumienia jest dokładnie inaczej. Mianowicie wzywa do czegoś miłosierny sam. Trzeba pomóc. Ale ja się śpieszę. Trzeba pomóc. Trzeba zawiesić te swoje rzeczy. I człowiek się kłóci z tym sumieniem, ale przecież ja mam zajęte sprawę tu, tutaj, tam jest pilne, umówione się i tak dalej. Trzeba pomóc. <laughs> Zwykle to wygląda trudno. Ale jaki jest efekt jednego i drugiego? Jeżeli człowiek pójdzie ścieżką pokusy, na przykład kłamstwa. Kłamstwo jest bardzo prostym rozwiązaniem problemu. Małe kłamstwo i już człowiek jest wolny od problemu.
Małe kłamstwo. Tego nie było, że nic nie wie. Natomiast potem jest problem taki, że okazuje się, że ktoś jednak kojarzy, że go zna. Nie? I zaczyna się cała lawina. Zaczyna się potem od tego małego kamyczka, zaczyna się potem sprawa, bo człowiek musi tłumaczyć, że jednak nie zna, chociaż zna i tak dalej. I zaczyna się, jeżeli człowiek brnie w to, to zaczyna się cała lawina i musi następne kłamstwo kreować po to, żeby przykryć tamto kłamstwo i jest tragedia. Natomiast z tym trudem, który człowiek podejmuje przy głosu się sumienia, człowiek zrobi coś i co się dzieje? To, co się wydawało trudne właśnie, bo człowiek nie chce, bo mu to nie pasuje, bo on ma ważniejsze rzeczy tutaj na głowie i tak dalej. W końcu się przełamuje, robi i ma w sobie taki pokój i ma radość, że zrobił to, co trzeba było zrobić. Wąska jest brama, się wydaje, że to jest takie wąziutkie, a potem się okazuje, że to jest oddech i zwykły oddech. A tam się wydaje takie łatwe i przyjemne, a potem się zaczynają schody. Pokój, który się pojawia po zgodzie na działanie sumienia, jest takim znakiem, że to jest właściwa droga, to jest właściwe działanie, to jest to, co trzeba było zrobić. I to człowieka buduje. Taka jest różnica. I teraz właśnie ta wąska brama to jest to, co nam się wydaje, widzimy. To jest trudne. Potem się okazuje, że ta wąska brama to jest akurat brama, przez którą trzeba było przejść. A to, co jest, wydaje się szerokie i takie wszyscy walą tym, prowadzi donikąd. Bo wejść na nią jest można tylko ciasną bramą. Gdy będziesz postępował naprzód w życiu wspólnym i w wierze, serce ci się rozszerzy i pobiegniesz drogą przykazań Bożych z niewysłowioną słodyczą miłości. To jest właśnie to działanie, efekt po działaniu zgodnie z sumieniem. Nagle serce się rozszerza i człowiek czuje tak, zrobił to, co trzeba. Zrealizował siebie. Jest taka jakaś radość w człowieku, że zrobił to, co było trzeba zrobić. Chociaż z tym walczył, bo mu nie pasowało, bo, bo coś innego chciał. A potem pojawia się, serce ci się rozszerzy i ta ciasna brama się tą szeroką bramą tak naprawdę jest. Zresztą pamiętamy te słowa Pana Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, bo jestem cichy i pokorny sercem. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny. Bo moje jarzmo jest słodkie, a brzemię jest lekkie. Jarzmo, trud jest słodki, daje radość, a brzemię to to jest ciężkie i przygniata człowieka, jest lekkie, okazuje się. Tak to wychodzi w praktyce, potem w praniu. Tak się rozszerza i to jest wezwanie do tego. Jednym słowem, nie bój się, że to tak wygląda tak ciężko. Tak nie odstępując nigdy od nauki Pana, w Jego prawdzie wytrwajmy w klasztorze aż do śmierci, w małżeństwie aż do śmierci. Abyśmy przez cierpliwość stali się uczestnikami męki Chrystusowej i zasłużyli na udział w Jego Królestwie. Kto chce zachować swoje życie, traci. Ten, który kombinuje, żeby mu było łatwiej, przyjemniej i wygodniej, w końcu straci życie. Ten, który straci życie ze względu na Chrystusa i prawdę, i dobro, i Ewangelię, ten je odnajdzie, ten je znajdzie. Pan Jezus mówi, to najczęściej powtarzana myśl w Ewangelii. Także jest potrzebne wejście w pewną praktykę życia. I my tą praktykę mamy podaną, choćby na przykład poprzez życie małżeńskie. To jest szkoła miłości. I to jest rzeczywiście szkoła, bo się z tej szkoły wychodzi. Pan Jezus mówi, po śmierci nie będą się żenić, nie będą za mąż wychodzić, bo będą jak aniołowie. Nie będzie żadnego małżeństwa. To jest tutaj nam dane. To jest szkoła. Tak samo klasztorów też tam nie będzie. Mnichów i tak dalej nie będzie. Nie ma takiej potrzeby. To są tylko szkoły na tym etapie, nic więcej. Ważne jest to, że, żeby umieć to nasze życie zrozumieć jako szkołę, jako miejsce, gdzie się praktycznie uczymy. Przy czym to nie jest nauka teoretyczna, ale właśnie praktyczna. Dotyczy praktyki życia, dotyczy tego, co jest, powiedziałbym, mądrością życia, a nie co jest wspaniałą jakąś teorią. Kierkegaard pisał, trzeba odróżnić właśnie taki intelektualny zachwyt nad pięknem czegoś. Prawda. Są takie zachwyty intelektualne nad pięknem, mądrością taką w sensie piękna takiego intelektualnego. Natomiast ta prawda realna, rzeczywista, ona zupełnie inaczej wygląda. Różnica, jak się może właśnie nad pięknem idei zachwycić, a tam czasami wystarczy mały przekręt i to wszystko jest do kosza. Natomiast życie jest szkołą i to w wymiarze takim egzystencjalnym. I w tym kontekście chciałem z wami przeczytać fragment Ewangelii Jana. Z Ewangelii Jana mowy Pana Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. I to jest, trzeba powiedzieć, jego swoisty testament. On się kończy ostatecznie modlitwą arcykapłańską, która następuje właściwie zaraz za tym tekstem, który chcę przeczytać. Ten tekst jest z rozdziału szesnastego. Przy czym u Jana mamy tak, że Jan powtarza pewne rzeczy, on jakby tak kołuje. To jest taka spirala swoista i wraca jakby do tego samego, ale już jak gdyby pogłębionego czy wzniesionego ponad już poprzednią refleksję, ale wraca do tego samego. To jest na temat Ducha Świętego. Tego jednak nie powiedziałem wam od początku, ponieważ byłem z wami. Teraz zaś idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idzie. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednak mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, to poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, Ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, to prowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Tutaj trzeba by było kilka takich wyjaśnień. Parak. Poprzednio tłumaczono to w Biblii Tysiąclecia jako pocieszyciel. Pocieszyciel. Natomiast paraklet to jest taka funkcja swoistego adwokata albo przedstawiciela, reprezentanta, który mnie reprezentuje od strony prawnej i jest jednocześnie moim adwokatem, obrońcą i, i ten, który staje w mojej obronie, który mnie broni wobec, wobec jakichś zarzutów sądu. To jest paraklet. Ale to nie jest pocieszyciel, to nie jest tak, że no biedna sierotka jesteś, no wiesz, no ale wiesz, jakoś to będzie, no mamusia przyjdzie i pogłaszcze i będzie dobrze. To nie chodzi o takiego parakleta, tylko to chodzi o tego, który staje w obronie, na którego mogę liczyć, który jest moim obrońcą i na pewno będzie mnie wspierał. Przy czym w czternastym rozdziale mówi inny paraklet o Duchu Świętym, dlatego że prawdziwym parakletem jest Jezus. On jest tym, który nas odkupił, który nas wyzwala z grzechu i On jest tym pierwszym parakletem. On nas wyzwala, On jest tym naszym prawdziwym obrońcą. Natomiast Duch Święty jest drugim parakletem. Mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, paraklet nie przyjdzie do was. Ten paraklet to potem jest nazywany tutaj duchem prawdy. Pożyteczny jest. Uczniowie oczywiście z tęsknotą potem patrzyli, jak Pan Jezus odchodził, bo to jest taka zwykła nasza reakcja. My byśmy chcieli, żeby to, co tak miłe i przyjemne, trwało. Wszystko się na tym świecie kończy, także nawet takie spotkanie ze zmartwychwstałym, które jest no wspaniałym doświadczeniem, jakby wreszcie człowiek zaczyna coś rozumieć. Ale to się okazuje i tak jeszcze nic nie rozumie. Bo to się okazuje choćby przy tej scenie przed odejściem, jakbyśmy czytali tam początek dziejów apostolskich, no to tam jest napisane, że a oni jeszcze go wtedy, a to kiedy przywrócisz Królestwo Izraela? Cały czas myśleli w kategoriach żydowskich, że to Mesjasz ma doprowadzić do tego, że będzie to prawdziwe Królestwo Izraela na świecie, tutaj w Jerozolimie stolica, będzie wspaniały władca, będzie oczywiście sprawiedliwość, ale wszyscy inni będą podziwiać i nam czapkować. Jeszcze cały czas w tych kategoriach myślę, chociaż już spotkali zmartwychwstałego. I w tym kontekście trzeba przeczytać to, co mówi. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Jeszcze do prawdy wam daleko. Jeszcze do prawdy wam daleko. Cała prawda to nie jest prawda teoretyczna, tylko prawda w wymiarze egzystencjalnym, czyli duchowym. Zwracam uwagę na jedną rzecz. Pan Jezus po swojej męce, po zmartwychwstaniu, niczego nowego nie naucza. Niczego. On tylko daje polecenie. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię, Komu grzechy odpuścicie, będą odpuszczone. I nic więcej. To jest ostatnia jego mowa w wieczerniku przed śmiercią. Potem już niczego nie naucza. Żadnej wiedzy dodatkowej nie ma. Mało tego, Kościół powie, że nie ma i być nie może. Nie będzie. Dlatego jakieś objawienia i tak dalej to jest zawracanie głowy. To są tylko co najwyżej jakieś takie przypisy, tarze, czy jakby to tam nazwać, do, do tego, co już i tak jest wiadome. Natomiast Pan Jezus tutaj mówi, jeżeli ja nie odejdę, to nie przyjdzie Duch Prawdy, który was doprowadzi dopiero do całej prawdy. A ta prawda już jest wypowiedziana. Nie będzie powiedziana żadna nowa prawda. Ona już jest powiedziana. Ale was dopiero doprowadzi do tej prawdy. Dlaczego? No bo jeszcze nic nie rozumiecie. Ciągle jesteście tępi, bo myślicie po ludzku, a nie po, po Bożemu. I, i trzeba się wdrożyć w to myślenie Boże. Duch Święty także niczego nie powie. Zaraz to zobaczycie, jest napisane. Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie... I znowu chwila, a ujrzycie. Wówczas niektórzy z jego uczniów mówili między sobą, cóż to znaczy? Co nam mówi? Chwila, a nie będziecie mnie widzieli. I znowu chwila, a ujrzycie. No dzisiaj my to doskonale rozumiemy. No, chwila zmarł, za chwilę pokazał się jako zmartwychwstały. Oraz idę do Ojca. Mówili więc, cóż znaczy ta chwila, o której mówi? Nie rozumiemy tego, co powiada. Jezus poznał, że chcieli go pytać i rzekł do nich, pytacie się jeden drugiego o to, że powiedziałem chwila, a nie będziecie mnie widzieć i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat będzie się weselił. No tak było. Byli kompletnie załamani i zrozpaczeni. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. No to jest właśnie Rabuni. No, potem jak Maria Magdalena zobaczyła Jezusa i, i uczniowie. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek na świat narodził. Także i wy teraz doznajecie smutku, znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym dniu zaś dniu o nic nie będziecie mnie pytać. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Ta prośba w imię Jezusa, no oczywiście trzeba pamiętać, imię Jezus oznacza Jahwe zbawia. Jahwe zbawia. W imię Jezusa, to znaczy w tym duchu prawdy, to Jahwe zbawia, to jest istota posłania Jezusa jako człowieka na świecie. Nie przyszedłem po to, żeby mi służono, ale żeby służyć. Przyszedłem po to, aby zbawiać, nie żeby sądzić, potępiać, ale żeby zbawić. Imię Jezusa, to znaczy w tym duchu, w tej prawdzie, w tej prawdzie miłości do wszystkich ludzi. I jeżeli się modlimy w Jego imię, jesteśmy wysłuchani, bo to jest dokładnie zgodne z wolą Bożą.
Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Radość w tym momencie jest synonimem życia. Radość to znaczy będziecie pełni radości, czyli pełni życia. Mówiłem wam o tych sprawach w przypowieściach. Nadchodzi godzina, kiedy już nie będę wam mówił w przypowieściach, ale całkowicie otwarcie oznajmię wam o Ojcu. W owym dniu będziecie prosić w imię moje. I nie mówię wam, że ja będę musiał prosić Ojca za was, albowiem Ojciec sam was miłuje, bo wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Boga. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Rzekli uczniowie Jego, oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział mi Jezus, teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, nawet już nadeszła, że się rozproszycie, każdy w swoją stronę. A mnie zostawicie samego, ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. Oto wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi, jam zwyciężył świat. Wszystko zostało powiedziane, wszystko zostało objawione, ale cała prawda jeszcze jest przed nami. Taka jest ostatecznie prawda. Zresztą to jest ta cała dynamika życia chrześcijańskiego, którą bardzo ładnie Jan wyraża w liście, w swoim liście. To jest chyba na początku drugiego rozdziału, jak znam życie. Już jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, kim będziemy. Już jesteśmy dziećmi Bożymi. Właściwie nie można być niczym więcej niż dzieckiem Bożym, bo nie ma nic więcej. Już jesteśmy, choć jeszcze to się nie objawiło. Albo mówiąc inaczej, choć jeszcze ta prawda nie stała się czymś realnym, namacalnym, konkretnym, doświadczalnym w naszym życiu. Ona już jest, ale jeszcze nie jest dla nas w pełni, nas nie ogarnia w całości. Żebyśmy ją czuli, widzieli, smakowali, doświadczali, dotykali i tak dalej. I my jesteśmy w tej egzystencji. Już jesteśmy zbawieni, ale jeszcze to zbawienie nie stało się pewną realnością, pewną rzeczywistością. Teraz jesteśmy w tym, w takim rozdarciu jakby, w tym procesie. Już, choć jeszcze nie. I cały czas to właśnie, że On was doprowadzi do całej prawdy, czyli doprowadzi do tego realizmu życia. Prawda w tym wypadku ma wymiar egzystencjalny, bardzo konkretny. Zwykle, jeżeli człowiek rzeczywiście kroczy drogą, na przykład w życiu małżeńskim, drogą miłości, to tak na dobrą sprawę ja zawsze mówię ludziom, jak zawierają związek małżeński, no mówię, teraz przekraczacie próg szkoły, ale czy dojdziecie do pełni, tą szkołę będziecie kończyć, to dopiero się okaże przy końcu życia. Dopiero koniec życia pokaże, na ile wyście tą szkołę rzeczywiście zaliczyli. I to się rzeczywiście wtedy okazuje. Często jest praktycznie rzecz biorąc tak, że jeżeli jest to naprawdę tak zżyte małżeństwo, to jak jedno umiera, to drugie Kilka miesięcy potem umiera. I kiedyś opowiadała taka pani profesor medycyny, która też już nie żyje, że ona już będąc na emeryturze pracowała w jakiejś przychodni w Zabrzu. Przyprowadzili do niej staruszka, który miał dziewięćdziesiąt chyba jeden lat. On akurat z żoną mieszkali tam gdzieś pod Przemyślem, jakieś małe gospodarstwo, dzieci, trójka, te dzieci tam wykształcili, oni w tym gospodarstwie mieszkali. Potem jak się zestarzeli, no już nie mogli tam pracować, dzieci, które były wykształcone, dobrze usytuowane i tak dalej, wzięli rodziców do, do siebie, właśnie tam do, do Zabrza. No warunki rodzicom dobre dali i tak dalej. No ale tak się stało, że w domu parkiet i staruszka się pośliznęła na tym parkiecie i złamała biodro i zmarła. No i się wtedy zaczęły problemy staruszka. Ten staruszek mówi do tej pani doktor tak: pani doktor, mi tam nic nie ma, ale ona nie żyje. No i rzeczywiście on potem w krótkim czasie zmarł. Ona nie żyje. Po co żyć? To nie jest po prostu tak, u nas jest taki model miłości, która jest jakimś takim przeżyciem, uczuciem, jakimś takim wzniosłym. Romantyczna miłość. To nie jest ten wymiar. Ona, ona ma, ma wymiar egzystencjalny. Takiej egzystencjalnej potrzeby bycia razem. Z, dopiero wtedy wychodzi. I tutaj dopiero się pokazuje, na ile ten człowiek rzeczywiście tą szkołę miłości przeżył. Nie? To była miłość, czy to było tylko tak naprawdę szukanie siebie.